Trzeci Kongres Forum Technologii Bankowych przy Związku Banków Polskich. Jesteśmy w zasadzie w 2/3 konferencji, czyli jesteśmy po dwóch dużych blokach dopołudniowych. Customer Experience i nowe spojrzenie na doświadczenie klienta. Mieliśmy bardzo ciekawy poranny panel z udziałem zarówno banków, jak i przedstawicieli świata fintechów. Dyskusja wokół nowego, dojrzałego modelu obsługi klienta, szczególnie grupy milenialsów i nowego pokolenia wchodzącego na rynek bankowy. Dyrektor Michał Macierzyński z Banku PKO mówił o tym, że nie możemy dalej być dumni z ilości Polaków, którzy korzystają z bankowości internetowej. To jest w tej chwili około połowa Polaków aktywnie uczestniczy. Także mamy jeszcze sporo pracy przed sobą. Ale wokół Customer Experience mówiliśmy dużo, wokół User Experience, wokół nowości frontendowych. Grzegorz Kuliszewski, wiceprzewodniczący Forum Technologii, jednocześnie szef działu bankowości i ubezpieczeń firmy IBM, prowadząc, myślę, że podał kilka bardzo ciekawych tez wokół doświadczenia klienta i dyskusja była poświęcona w szczególności przyszłości, co jest przed nami. I tu muszę powiedzieć, że jedna rzecz mnie zaskoczyła, że bankowcy byli w stanie mówić o tym, co rok, dwa przed nami, ale jak wchodziliśmy w horyzont dłuższy, 3, 4, 5-letni, to nikt nie jest na tyle odważny, aby te wizje w tej chwili tworzyć. A myślę, że powodem jest technologia. Technologia tak pędzi i wokół technologii bankowych mamy taki wysyp nowoczesnych rozwiązań, że każdy miesiąc przynosi nowości. Drugi blok południowy, w okolicach południa, który mieliśmy na kongresie Forum Technologii, dotyczył monetyzacji danych. I tutaj Karol Mazurek, członek prezydium Forum Technologii, a na co dzień dyrektor zarządzający Accenture, rozmawiał z bankami, rozmawiał także z fintechami o big data, o data i o tym obserwujemy zjawisko, że dane zaczynają być nowym paliwem. Mówimy data is new oil. I wokół tej monetyzacji danych bardzo ciekawe wypowiedzi. Krajowa Izba Rozliczeniowa, wiceprezes Robert Trentowski, który opowiadał nam o prywatnych swoich doświadczeniach we współpracy z jednym z telekomów, w jaki sposób telekom w dosyć agresywnej sprzedaży próbował dokonywać monetyzacji danych, które posiada. Generalnie z całego przebiegu do tej pory widzimy, że Data i data analytics i świat danych, o których mówimy, to jest główny obszar, których się będziemy w bankach zajmowali. Natomiast customer experience jest tym drugim czynnikiem, do którego musimy się dopasować. Przed nami gość specjalny konferencji, prezes Sławomir Lachowski, twórca mBanku, który w początku dekady 2000 tworzył na polskim rynku mBank. Myślę, że kolejna wizja Bank of the Future, bank przyszłości przez pana prezesa Lachowskiego będzie przedstawiona. No i będziemy zamykać kongres ostatnim blokiem, którym ja będę miał przyjemność prowadzić, polscy bankowcy za granicą. Będziemy mieli 5 bankowców, którzy wyemigrowali z Polski, pracują zarówno w Europie Zachodniej, jak i na Bliskim i Dalekim Wschodzie. Będziemy mieli gości z Singapuru, z Białorusi, z Bahrajnu, z Londynu. Także oczekuję bardzo ciekawej dyskusji. Będę starał się poprowadzić, czy te polskie wzorce i polska bankowość, która w wielu obszarach, szczególnie frontendu i customer experience, jest jednym z liderów światowych usług finansowych, jak to się przenosi na inne rynki. Będę także pytał, czego możemy się uczyć z tych rynków, w szczególności wschodzących, jak Singapur czy Bahrajn, czy oczywiście Londyn i londyńskie City, które w tej chwili przy Brexicie zupełnie zmienia swój wymiar. Także myślę, że trzeci kongres Forum stanowi pewien logiczny ciąg, który prowadzimy wokół prac, wokół technologii bankowych. Myślę, że bardzo istotną rzeczą dzisiaj była także nagroda lidera cyfryzacji, którą wygrał wiceprezes banku PKO, pan Adam Marciniak, ewidentny lider cyfryzacji, IKO, IPKO, wsparcie dla sektora administracji publicznej. Także cieszę się, że tacy ludzie są z nami, ci, którzy prowadzą doskonałe prace wokół właśnie wdrożeń technologii.